Obaj rozpoczęli z odwrotnej pozycji, a więc zarówno Norman Park prawa noga z przodu, podobnie ustawieniu Michała Pasternaka w swoim charakterystycznym stylu. Michał wychyla nieco sylwetkę, by mieć to miejsce na odchylenie i wyprowadzać ciosy z kontry. Ale też nie możemy o tym zapominać, jak sprytnym zawodnikiem, jak dobrze poukładanym taktycznie potrafi być Norman w swoich pojedynkach. No na pewno musi uważać Norman Park na tą przewagę wzrostową tutaj wampira. To może być na pewno mankament w tej walce. Natomiast. To, to czego mogliśmy się spodziewać. Panowie oczywiście z, rozpoczęli e, grę w szachy i tutaj będziemy mieli takie sportowe w szachy. Przypomnijmy dla panów, 9 minut, minut walki to naprawdę nie za dużo. Zazwyczaj w swoich karierach walczyli 3 razy po 5. Oczywiście to jest formuła walki MMA i też zwracam na to uwagę przed tym pojedynkiem Norman Park, że w końcu dostaje szansę walczyć w swoje formule. Natomiast na razie szermierka na pięści, szukanie miejsca, badanie przeciwnika. W ich wypadku to ma znaczenie, bo oni będą szukać tych luk, tych detali, które mogą być kluczowe dla przebiegu tego pojedynku. Myślę, że dzięki Freak Fightom obaj panowie bardzo mocno podnieśli swoje umiejętności pięściarskie oraz umiejętności oczywiście kopnięć, ponieważ zazwyczaj w swoich pojedynkach obalali i trzymali rywali w parterze, a przez stypulację ostatnich starć... Musieli naprawdę się podszkolić. Widzimy czego szukają jeden i drugi. Na razie ciosów zaczetnych, aby sprowokować przeciwnika do akcji skontry. kontry. Natomiast na razie trzymają się w ryzach i są bezpieczni w tym pojedynku. Nie chcą popełniać błędu, nie chcą dawać się sprowokować. Połowa pierwszej rundy za nami. Tak mówimy o tych kilku akcji właśnie w połowie tej pierwszej rundy cały czas mamy takie badanie obu panów z jednej i z drugiej strony, gdzieś badanie dystansu tym prostym, delikatna akcja i znowu powrót do tej samej gry. Prawa ręka aktywna zarówno w przypadku Normana, jak i Michała Pasternaka. Już na moment widzieliśmy, szuka zmiany ustawienia na klasyczne. Na sekundkę dosłownie Michał Pasternak. To być może jest pierwszy sygnał, że nie może wyczuć odpowiednio stylu Normana Parka w tym pojedynku. Bardzo szybki Norman Park. Nawet e, przy takiej wadze, no widzieliśmy go zazwyczaj dużo lżejszego. Akcja. Znów rozpoczyna po pozycji. Tym prawym, króciutkim, prostym, aby zamknąć to wszystko lewym sierpowym i ucieka poza dystans. Nie chce pozostawać w krótkim dystansie, nie chce wchodzić w wymiany z zawodnikiem, który pewnie, potencjalnie powinien mieć mocniejszy cios. Jest szybszy w tym pojedynku, Park. A dodatkowo zostało ostatnie 40 sekund, więc myślę, że możemy szykować się na pierwsze obalenie z jednej bądź drugiej strony. Jestem bardzo ciekawy, który z nich się na to pierwszy zdecyduje. To są wymiany uprzejmości w stójce. Tutaj każdy chce zaznaczyć swoją obecność, chce pokazać, że jest zawodnikiem lepszym. Także ja osobiście, jeśli miałbym stawiać ktokolwiek miałby zaryzykować pozycję, to będzie to Norman Parka. Ale ta stójka wychodzi mu dotychczas bardzo dobrze. na wow. od no i oczywiście charakterystyczny dźwięk. Zostało 10 sekund. I dokładnie do końca. tak. Norman Park próbuje obalić, ale to nie będzie proste obalić tak mocnego fizycznie zawodnika. No, no, Mogliśmy no. się tego spodziewać, bo był zawodnikiem, który wywierał presję i szukał zamknięcia na siatce Michała Pasternaka. Natomiast nie udało się tego sfinalizować. To też jest taki sygnał wysłany w ostatnich sekundach do Michała Pasternaka. Chłopie spodziewa się tych sprowadzeń. Ja będę szukał i mogę to zrobić. Nie ryzykował ewentualnie przetoczenia w tych ostatnich sekundach. Także to była, mam wrażenie, taka próba, aby płynąć na pep siebie Michała w klasy. Tutaj widzimy, że ten lewy, długi, lewy parka dochodził do szczeki pasternaka. Wydaje mi się, że Michał po raz ostatni mógł pozwolić między komierność w rundzie, ponieważ od tej pory trzeba będzie już naprawdę bardziej naciskać na przeciwnika. No tak, atakował i bardzo szybko gdzieś znikał e, z pola rażenia Norman Park. E, nie mógł skontrować tutaj odpowiednio. Tu gdzieś próba tego kolana jeszcze, ale zbiwał pan była kontra. My widzieliśmy kolano, a jednak Norman Park zdążył zmieścić tam lewy prosty. Lewy prosty, prosty, dokładnie. Przypominamy, to są walki zawodowców, zawodników, którzy mają piekielne, duże doświadczenie. Także te przerwy tutaj nie tak jak w klasycznych pojedynkach flikowych, trwające 90 sekund, tylko 60 sekund, tak jak przyzwyczajeni są na co dzień do walk zarówno Norman Park, jak i Michał Pasternak. A więc ekspresowo rozpoczynamy rundę drugą. Co podpowiedział Mirek Okliński? co nowego będzie miał w swoim gimplanie Bambi. No na pewno no, zmienił pozycję, bo chyba startowali e, obydwaj z e, Majkuta, Ale już <grywamy> wracamy tutaj samej strategii. Za moment wejdziemy w fazę pojedynków, w której już powinien zacząć więcej zaznaczać obecności w klatce Michał Pasternak. Na razie nie potrafi się wstrzelić odpowiednio. W ten dystans serwowany przez Normana Parka bardzo sprytnie zaczepnie tymi ciosami lewą ręką, i właśnie tymi obszernymi e, też szuka swojego dystansu i swojego punktowania aktywności Irlandczyk z północy. Natomiast widzimy, że bardzo wychyla się Norman Parki. Wydaje mi się, że w momencie, w którym Pasternak przyspieszyłby tempo, kiedy ten przestrzeli swój cios, miałby go naprawdę w bardzo dogodnej pozycji. No tak, ale dużo bardziej aktywny teraz Michał Pasternak w tej drugiej rundzie ruszył również na Normana Park. Ale teraz pięknie wyłapał. To wszystko. A ba, ba, ba. Pewnie słyszą, co Kszczirok Okiński. Legendarne kolana. Tak więc spodziewajmy się, że pasternak zaraz wyleci z jakimś kolanem. Próbuje przejąć inicjatywę. Mam wrażenie w tym pojedynku Michał Pasternak. zmieniając pozycję, też zaznaczając swoją aktywność, ale widać, że ten styl w stójce, jak dla wielu zawodników serwowany przez parka jest niewygodny. Ciężko ułożyć sobie w klatce Normana Parka. Tak też jest w przypadku konfrontacji z Michałem Pasternakiem. Schowany za podwójną gardą, obniżający pozycję, rzucający ciosy z różnych nieszablonowych kątów. To wszystko widzimy dzisiaj. Ależ teraz kapitalnie jeszcze raz dokłada ten lewy, króciutki sierpowy. No, ale jaka prędkość tego sierpa. Wydawałem. On uderzył i zniknął. Ale zwróćmy uwagę, że ten lewy, długi prostor ma na parka po przekroku naprawdę raz na jakiś czas. Jest w stanie sporodzić szkody i dochodzi, dochodzi do tej twarzy Michała Pasternaka, chociaż ten nie za bardzo na to reaguje. Oczywiście jest sporo kunktatorstwa w tym pojedynku i taktyki z Oglądając takie walki spodziewalibyśmy się i oczekujemy zdecydowanie więcej akcji, natomiast to są takie szachy sportowe w klatce, obaj świadomi swojego doświadczenia, swoich umiejętności, szukają po prostu detali, które mogą decydować w tym pojedynku. Tutaj kolejna próba tego kolana, Mati przed chwilką wspominał, no i mieliśmy kolan. Teraz świetna obrona w wykonaniu Pasternaka i wydaje mi się, że to jest ten moment, w którym to właśnie Michał powinien iść po sprowadzenie, trzeba wykorzystać jego adut siły i fizyczności. Ładny prawy na odejściu Pasternaka. Teraz bardziej ofensywnie zaczął Norman Park. Ale nie oszukujmy się. Cały czas do przodu idzie Norman Park i mamy takie wrażenie, że te jego ataki są po prostu częstsze, co również pewnie mogą dostrzec sędziowie. Tak, kilka kroków w tył, gdzieś defensywnie omija te ciosy Michała Pasternaka, a następnie kontruje Słuchaj. i teraz kolejna próba obalenia gdzieś pod koniec tej rundy. Ale, ale to nie mogło się udać. Dokładnie. Dosyć czytelna próba bez e, ciosu. Jeszcze kapisz rzut Normana Park, oh, wow, a jednak widać, się udało. Widać, że jednak lata na sali. Judo spędził w swoim życiu Norman Park. No no tak, no co Park. to było? My chcemy zobaczyć powtórki, to było przepiękne. Warto wspomnieć, że Norman Park oczywiście swoją przygodę ze sportami walki zaczynał od judo i tutaj mieliśmy taki świetny przykład rzutu judo przez e, biodro. Powiem więcej, tutaj jest dzisiaj około 10 kg różnicy między panami, ale pamiętajmy, rzucić zawodnika cztery kategorie pagowe wyżej w taki. Sposób kapitalna, kapitalna akcja na końcówkę drugiej rundy. Też ważny impuls wysłany do sędziów, którzy pewnie skrupulatnie liczą każdy cios, każde uderzenie. Bo, tak jak mówiliśmy, troszkę szaków widzimy na przestrzeni Teraz. tych dwóch rund sześciu minut. No Codowne i widzimy. i od razu do pozycji bocznej. Chociaż mam wrażenie, że Michał Pasternek uciekł z tego, natomiast akcja, skuteczna. akcja finezyjna i skuteczna. Dokładnie. Jeszcze ostatnie podpowiedzi w narożnikach. Już wyganiany trener Mirek Lopiński. I za chwilkę. Wrócimy do Normana Normana pojedynku. Parka, a piąty. No na pewno trenu. musi ruszyć Michał Pasternak, jeżeli chce zaznaczyć zwycięstwo w tym pojedynku. No bo bardzo dobrze punktował Norman Park w tej pierwszej i drugiej rundzie. Ready, ready, ready. Fight. Runda 5. Ostatnie trzy minuty. Żeby przekonać sędziów do zwycięstwa, do punktowania właśnie na jednego z zawodników, który z nich wykorzystaje lepiej. Zobaczmy zdecydowanie bardziej presuje teraz vampir Słyszymy również, że Mirek krzyczy presja, presja. To jest nowość. To jest nowość. Widzimy, jak wyglądają karty punktowe sędziów na przestrzeni tych dwóch rund. No i widzimy, że tutaj u czterech sędziów wygrywa po dwóch rundach Norman Park. No tak, to jest to, o czym mówiłem właśnie przez rozpoczęciem tej rundy. No jesteśmy, nie jesteśmy sędziami, żeby tutaj punktować, natomiast no na to wychodziło, że jednak Norman Park lepiej zaprezentował się w tej pierwszej i drugiej rundzie. Jeśli my widzieliśmy te punktacje, te punktacje także Dónde, widział dąde, dąde. narożnik Michała Pasternaka i to jest dąde, dąde, dąde. też informacja wysłana do Wampira, że jeśli chcesz wygrać ten wojny, to trzeba szukać knockdownów, to trzeba szukać zwycięstwa przekonująco w rundzie albo właśnie w finiszu. Powiem Państwu szczerze, że nie wiedziałem, że sędziowie będą wyświetlani. Jest to jest rewolucja! Game changer w MLB, ponieważ zawodnicy od tej pory nie mogą już walczyć potem zwalać, że ach, nie wiedziałem, oszukali mnie. Teraz zawodnicy już wiedzą, co mają robić. Wielkie brawa, genialny pomysł, żeby takie wyniki się wyświetlały. No tak, tutaj mamy, wracając do oktagonu, sytuację, w której było kopnięcie poniżej pasa. Oczywiście Norman Park miał 5 minut, żeby wrócić do siebie, natomiast już wznawiamy pojedynek. Czyli skoro Norman Park wygrywa 99 do 91, to choćby przekonane. Musimy tę liczyć nie tę ogólną punktację, tylko tę punktację poszczególnych tak? sędziów tak, tak, Także czy u czterech sędziów wygrywa po tych dwóch rundach Norman Park. Teraz kapitalnie. Zachęca do walki Michał Pasternak, bo wie co się dzieje na kartach punktowych, natomiast nie unika tych wymian w krótkim dystansie Norman Park. Tak idzie do przodu teraz Michał Posternak tam kilka ciosów doszło do głowy Normana Parka. Natomiast no, świetnie kontruje to Norman Park nie pozwala nie pozwala na te wymiany w brudnym boksie. Michałowi Pasternakowi Irlandczyk ekspresowo dochodzi do tego clinchu. Potem rozrywa, wydłuża dystans w ten sposób kradnie ten cenny czas w tym momencie dla Michała Pasternaka na zegarze już tylko połowa rundy dla Wampira, aby odwrócić losy tego pojedynku. Chyba możemy powiedzieć, że w tym momencie szybkość wygrywa z siłą. No tak, punktuje skutecznie bardzo Norman Park, bardzo szybki jest te ciosy, tak jak mówię, dochodzą do głowy i zaraz ich nie ma. Tak samo nie ma Normana Parka, gdzież bardzo dobrze schodzi na nogach po zadaniu ciosu. Ma swój moment Michał Pasternak, zamyka na siatce Normana Parka, natomiast trzeba to jeszcze sfinalizować i wykorzystać. Na razie tak naprawdę w tym klinczu tylko kontrola próbuje tutaj bić kolana w stronę uda Michał Pasternak. E, takie bolesne bardzo e, ciosy, natomiast już rozwarcie tego klinczu. Natomiast jeżeli Vampir wie faktycznie od że że przegrywa, to ma ostatnie 45 sekund i jestem ciekawy, co zrobi z tą wiedzą, jak ją będzie chciał wykorzystać. No tak, a Norman w swoim stylu gdzieś tam jeszcze rzuca e, podczas walki. Słówka zachęcająca. Za. Kolano w okolice krocza, zwraca na to uwagę Norman Park. 32 sekundy do zakończenia trzeciej rundy, w konsekwencji do zakończenia tego pojedynku. Zobaczmy, jak doszło do tego przewinienia? Stopa. Stopa zawędrowała w okolice suspensorium, nie samo kolano, kolano w okolice korpusu. Natomiast przerwany ten pojedynek przez sędziego Piotra Jarosza. No i znowu Norman Park będzie miał chwilkę czasu, żeby odpocząć. 30 sekund do końca tego pojedynku. I widzą Państwo również, jak zmieniły się kursy. 32 sekundy do końca. Tak więc kurs na Normana Parka wygrywającego to zaledwie 1,05. No tak, e, szczególnie przy tym, że widzieliśmy jest, e, punktację sędziowską, więc e, tutaj jeszcze łatwiej typować. Tu, tutaj Pasternak musiałby po prostu urwać głowę rywalowi, ma na to naprawdę mało czasu, a parkowi w to gra idzie wymianę. Odważnie. 20 sekund, wymiana w krótkim dystansie. Szuka tej awantury Michał Pasternak, ale odpowiada. Wcale nie robi kroku wstecz Norman Park. Teraz dobry, króciutki ten prawy. Świetnie się to ogląda, naprawdę ma wielką wojnę na koniec. Jestem w szoku, że Park chce zwalczyć. Ryzykuje. I dawaj, mówi Pastery. Jeszcze ciosy z jednej drugiej zabraknie czasu Bappirowi. Koniec tego... Bardzo dobrego pojedynku, szczególnie w tej trzeciej rundzie. W drugiej rundzie mieliśmy szachów, ale tutaj Norman Park skacze do nas i pokazuje, panowie. Tak, tutaj paluszek ucisza całą Tauro na arenę. Norman Park to no świetne szafy w jego wykonaniu tutaj w tym oktagonie. FM ma naprawdę no świetny pojedynek w wykonaniu Normana Park. Przypomnijmy zawodnik, który toczył swoje pojedynki w kategorii lekkiej. To była jego dywizja, natomiast aż. 23 kg wyżej, najczęściej wbił się Michał Pasternak. To jest, to jest naprawdę przepaść. Zerknijmy jeszcze na powtórki. Tutaj widać właśnie te ciosy, które dochodziły do głowy Michała Pasternaka. No, bardzo szybki. To o czym wspominaliśmy, bardzo szybki, dynamiczny był dzisiaj Norman Park. Dokładnie tak mam wrażenie, że ta szybkość zadecydowała. To był ostatni pojedynek na otwartym YouTubie, już za chwilę przenosimy się na system Pay Per View, a tam zobaczą Państwo turniej. Turniej o 2 miliony złotych. Tutaj stworzy się naprawdę niesamowita, legendarna wręcz historia. Sam jestem bardzo ciekawy, kto ten turniej zwycięży, a teraz poznajmy zwycięzcę tego pojedynku, choć znając już werdykt Sędziowski po dwóch rundach, wiemy doskonale, że ten pojedynek wygrał Norman choć Wszystko jest możliwe. Szanowni Państwo, po trzech pełnych rundach sędziowie punktowali jednomyślnie dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Stormin!